Marysiek smakuje? Zobaczcie, jak wcinają słodki arbuz. Wreszcie Marysiek nabrał się odwagi. Nie wiem, czemu on taki jest. Kurczę, taki nieśmiały w stosunku do mnie. Trzyma dystans. Rozumiem te. A że my Marysiek trzyma dystans. A jak smakuje, Boże, Boże, Boże. Ja nie mogę zrozumieć z tymi szarmi. Gdzie gąsior, a gdzie gąska. Mnie wydaje się, że to jest gąska, bo jest trochę mniejsza, krótsza szyja nawet, nie wydaje się, jeśli porównać z tym szarym. No ten gąsior, to wiadomo. No i Marysiek gąsior. Bo ja chcę zostawić parkę. Marysiek zostanie, no i gąska musi zostać. Niestety Marysiek tylko zostaje. Marysiek i dziewczyna. Po co mnie same gąsiory? Co? Co ty też chcesz? Ty chcesz dla siebie dziewczynę? Ty też chcesz dla siebie dziewczynę? Tak? Muszę tobie dziewczynę. Tak? Tak? Naprawdę? Co się z wami wszystkimi będę robić? Nie ma miejsca na was wszystkich. Na całą watachę. Przecież kaczki muszę zostawić na przyszły rok. Bo zostanie Oreo i tam mu z 4 dziewczyny zostawię. Zostawię mu jagodę i tam jeszcze 3 będzie. A ty moja pusiczka, tyś moja mamusina, takież puchate. Już. Co? Już wystarczy, wystarczy, tak, tak.